Siema, dzisiaj kolejny unboxing. Zaczniemy od auta Janka. Ogólnie Janek to, no jak zawsze musiał coś zepsuć. No wiecie, tak jak ostatnio.
No, otwieramy już. O, dobra, od razu się otworzyło takie coś. Mamy jeszcze drugą taką. To, no, teraz Hania będzie.
Bo ten gościu mi z łapy wyrwał w Biedronce, kur. Dobra, to teraz ja otwieram tego knypka.
Tobie nie poszło tak łatwo. Tego małego. Sam masz małego.
Ogólnie łysy tutaj jest, a więc.
Taki pedofil. No, druga taka sama.
No.
Proszę.
Taka sama, tylko moja ładniejsza oczywiście.
Wypierdalaj. No, sorry, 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 nie słyszycie tego. No i teraz taki jakby legendarny Hot Wheels.
Ło, ej, ale łatwo się to otworzyło.
No patrzcie, taki jakby. Patrzcie, tutaj pisze Legends. Legends, taki legendarny.
Tu mamy dwie Mazdy. Dwie Mazdy.
O, proszę tutaj. O kurwa.
Krycha buchnął.
Debil! Zasłoń to.
Zasłonię to ci zaraz dup.